11 kwietnia, niedziela, analiza weekendowa, rynek walutowy plus. Rozpoczynamy od pary euro do dolara, która w tym tygodniu wykonała bardzo wyraźny, duży wzrost, a więc euro umocniło się w stosunku do dolara i to dość wyraźnie. No i jeżeli teraz weźmiemy pod uwagę trzy ostatnie świece, no to mamy tutaj najwyraźniej silną formację gwiazdy porannej utworzonej po układzie, że tak powiem, korekty A, B, C, dość głębokiej korekty ostatniego swingu wzrostowego bez wybicia ostatniego potwierdzonego dołka. A więc innymi słowy mamy pierwszy poważny sygnał świadczący o tym, że euro do dolara ma szansę umacniać się na nowo, wychodząc tutaj na wyższy szczyt i atakując ten szczyt z 2018 roku. Ale elementem, który pierwszy jest potrzebny, jest również wybicie ostatniego potwierdzonego szczytu w tym spadku, a więc tu okolic 1,18, 1,19, 70, 80, prawie 1,20, bądź też wybicia, które w tym momencie też się zbiega mniej więcej z tym samym poziomem wybicia overbalansu. I teraz spójrzmy na wykres dzienny i tutaj widzimy wyraźnie, zobaczmy, że mamy po pierwszym zejściu trójkę do góry, teraz mamy trójkę na dół, tu nie ma impulsu, w związku z tym bardzo technicznie najbardziej prawdopodobnym elementem jest to, że to, co się tutaj tworzy, jest mimo wszystko falą C większej korekty. No i teraz jeżeli się przyjrzymy temu wzrostowi, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, podejście jak najbardziej tutaj może mieć miejsce pod ten poziom około 1,20, tutaj strefa 1,1980, 1,20. I dlatego widzimy, jak tu jest istotne, zanim zaczniemy w dłuższym terminie cokolwiek robić, jak tu jest istotne właśnie, co tu się rozegra, bo jeżeli rynek tylko tu dojdzie, to mamy bardzo prawdopodobną dużą korektę nieregularną i należy się wtedy spodziewać silniejszego zejścia w dół, co najmniej tutaj do okolic około 1,13. Moim zdaniem to taki najmniejszy wymiar kary, a nawet i trochę niżej. Natomiast jeżeli teraz ten rynek wyjdzie nam tutaj jednym jeszcze ruchem, wyjdzie nam wyraźnie powyżej tych dwóch szczytów, no to powstanie szansa, bo to nie, że to już będzie równoznaczne, ale powstanie szansa, że po korekcie płytszej lub głębszej pójdzie kolejny ruch do góry, no i wtedy mamy raczej bankowo, co najmniej tam, no bankowo, ale bardzo prawdopodobne okolice 1,22, 50, 1,23, a należałoby to też poprawnie odczytywać, że teoretycznie podstawowym scenariuszem będzie wybicie nowego szczytu. Ale to dopiero kiedy rynek wybije nam tutaj 1,20, I wtedy po korekcie, jeżeli zrobi tylko korektę, to tak będzie można patrzeć. W tej chwili, to tak jak powiedziałem, są warunki stworzone do tego, ale ten cały układ, jak się weźmiemy od tego momentu tworzenia tej pierwszej korekty wzrostowej do teraz, no to tutaj widać typowy układ na korektę pędzącą 1 do 1. Kolejne to indeks dolarowy. Jak widzimy, na indeksie dolarowym mamy odwrotność, czyli silną gwiazdę wieczorną po pinbarze potwierdzonym, a więc tu należałoby się spodziewać spadków, dalszych spadków, nazwijmy to, na nowe dołki, ale musimy sobie też zdawać sprawę, że jeżeli tak by miało być, to tutaj mamy coś, co odtwarza nam pełen impuls. Jeżeli taka płytka korekta, no to najprawdopodobniej zejście tutaj do strefy 88,50 i to może być wszystko, bo po impulsie, jeżeli mamy taką płytką korektę, no to raczej to jest część, ta korekta jest częścią układu, który będzie po prostu większą korektą, ale nie dużym impulsem spadkowym, bo jeżeli ma być duży impuls spadkowy, to tu powinna być głęboka korekta. Ale teraz zobaczmy to w układzie dziennym. W układzie dziennym mamy dokładną odwrotność tego, co na euro oczywiście, tak? I tutaj, mimo tego, że rynek wygląda nam na wykresie tygodniowym bardzo źle i trzeba sobie to powiedzieć jasno, tak? Że jest bardzo źle, bo no mamy tutaj pinbara, mamy potwierdzonego tego pinbara, mamy razem silną gwiazdę wieczorną i tu jak najbardziej możemy patrzeć, że to jest negatywne, ale musimy z drugiej strony pamiętać, że po wybiciu tego poziomu mamy wybity ostatni potwierdzony szczyt i otwartą drogę co najmniej tutaj do tych rejonów 94, a więc tutaj rynek może spokojnie zajść, a nawet i do wyżej do 95. W związku z tym warto też spojrzeć na wykresie dziennym, bo teraz wykres dzienny da nam odpowiedź na to w momencie, kiedy ewentualnie wybije nam tutaj te dwa dołki. Jeżeli on tylko dojdzie tu i to będzie widać, że to jest impuls jako piątka, no to tu mieliśmy znowu, tu mieliśmy 3, tu mamy 3, więc tu powinien być impuls dociągający do zakresu overbalance, ewentualnie tu gdzieś do rejonów tej strefy opartej o te dwa dołki, a po niej silny ruch do góry jako ruch po korekcie pędzącej 1 do 1. Czyli umocnienie dolara na indeksie dolarowym i na euro do USD wydaje mi się bardziej prawdopodobne w perspektywie oczywiście, bo jeszcze ten kierunek dotychczasowy zachowany. Kolejna para to funt do dolara. No i teraz widzimy, funt też nam dużo coś tam, znaczy próbuje nam podpowiedzieć. Zobaczmy. Mamy tutaj układ gdzieś takiego trójkąta rozszerzającego. No bardzo silny pin bar czarny, spadkowy. Tutaj można powiedzieć na strefie na koronę, tak? To jest Ewidentny. W związku z tym wydaje mi się, że nie ma prawie, że no, w cudzysłowie, dobra, nie ma innej możliwości, ale tak w cudzysłowie, żeby rynek nie zszedł co najmniej tutaj do tej strefy, czyli do okolic 1,35. No to się wydaje tak mało prawdopodobne, że aż hej. No ale powiedzmy. Teraz zobaczmy, na wykresie dziennym mamy zejście, układ korekty pędzącej 1 do 1, na końcu tej korekty objęcie bessy, silnie potwierdzone z wybiciem też, bo tutaj możemy ewentualnie znowu, że tak powiem, próbować przesunąć po tych dołkach, tak? Ale mamy również wybitą, nawet czy tak spojrzymy, czy tak, obojętnie, mamy wybitą dolne ograniczenie tego trójkąta rozszerzającego się. No i tutaj wydaje się, że zejście tutaj do tego okresu 1,35, a więc dalsze umocnienie dolara jest jak najbardziej prawdopodobne. Jedyne, co możemy mieć po drodze, wydaje się, że na tę chwilę nie można tego wykluczyć, a co może być po drodze i tu już by trzeba było potem znowu zejść na niższy interwał, a mianowicie to, że ten pierwszy ruch wybił ostatni potwierdzony szczyt, a zatem możemy mieć ruch powrotny tutaj do tej strefy mniej więcej, która w tej chwili byłaby tą strefą na koronę, czyli jakiś tam jeden, dwie sesje czy trzy, tam trudno powiedzieć jak, jakiegoś drobnej wspinaczki, po której dopiero nastąpi ten prawdziwy dalszy spadek, co wpisywałoby się również, że mamy 3, 3 pędzące i 5 w tym układzie, czyli by była pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, czy nawet i rynek może schodzić dalej, bo ja mówię, że to jest takie według mnie minimum, które mi się wydaje, że, które po prostu uważam, że rynek powinien osiągnąć, tak? Czyli zejście tutaj do tych okolic 1,35. Bo jeżeli spojrzymy tutaj na ten wykres tygodniowy, prawda, z tego szerszego zakresu, no to na tę chwilę, zobaczmy, nie mamy wybitego tutaj ostatniego potwierdzonego szczytu, czyli co? Czyli po zejściu na nowy dołek, tu mamy nic innego jak tylko korektę, a zatem tu może być początek spadku, który w pierwszym zejściu zejdzie tu co najmniej gdzieś tam do takiej, no nazwijmy do tych okolic 1,27, znacznie dużo niższych niż 1,35. Dla mnie to, co się wydaje, że tak powiem, najbardziej do uchwycenia i co najbardziej prawdopodobne na najbliższy czas, to zejście jest tu do tych okolic. I do tego pasuje ten układ, który tu się wytworzył, a więc ten układ 1 do 1, tu jak najbardziej zejście. Pytanie, czy jednym cugiem, czy może tutaj jakaś próba jeszcze podbicia, podejścia pod układ, pod strefę na koronę. To jest dla mnie tylko jedyne na razie pytanie. I tak to będzie, dopóki nie zostanie wybity poziom w tym momencie 1,3917. Ale teraz pozostaje druga kwestia, na którą, no powiedzmy sobie, na razie ciężko jest powiedzieć, aczkolwiek patrząc na ten wykres tygodniowy, na tego pinbara, który tu był na szczycie, no to jest duże zagrożenie tym, że cały wzrost do tej pory był tylko korektą.
I teraz może się rozpędzić to do czegoś mocniejszego, jak chociażby zejście do podstaw tego trójkąta rozszerzającego się, co ci, którzy, że tak powiem, no wiedzą dużo o klinach i trójkątach rozszerzających się, no wiedzą, że jeżeli on się zakończy, zostanie z niego wybicie, no to najbardziej prawdopodobnym statystycznie scenariuszem jest zejście co najmniej do jego podstawy, tak? No czyli tutaj do tego poziomu. Kolejna to teraz nasze pary. Euro do złotego. Czemu tak zacieśniłem ten wykres? Żebyśmy nie zgubili tej właśnie perspektywy, w której to po tym spadku mamy ruch do góry, mamy A, mamy ruch na dół, mamy B i teraz jesteśmy w jakimś C. Dlaczego na to wskazuję? No bo A doszło do 61,8% zniesienia, a teraz obecny ruch doszedł do 78,6%. Do czego to jest potrzebne? Do tego, że mamy jakiś układ harmoniczny, tak? I w związku z tym nie dziwi nas, że tu jest jakaś reakcja. I ta reakcja jest dość silna, bo mamy najpierw wysoki cień, czarna świeca i ta świeca zostaje potwierdzona. Moim zdaniem właściwie nie ma innej szansy, jak w perspektywie 2, 3, 4 tygodni dojść co najmniej do poziomu 4,45, jeśli nie, bo musimy pamiętać o tym, że mamy tu tak zwaną formację potrójnego, jak gdyby takiego szczytu i teraz, jeśli nie, wybicie tutaj strefy nie tylko tej na poziomie 47 i dojście do 45, ale również i pożegnanie się, znaczy się atak na strefę na poziomie 4,41. Teraz jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to tu widzimy wyraźnie, że po tym układzie 5, 3, 5 mamy już zejście, które weszło poniżej tego szczytu, a więc nie ma mowy tu o jakimś impulsie. W związku z tym, jeżeli nawet to jest korekta, no to schodzimy co najmniej tutaj do poziomu 4,50. Tak? Tu musimy co najmniej zejść, żeby utworzyć korektę tego całego ostatniego impulsu. Natomiast jeżeli zostanie wybity ten poziom, tutaj tego dołka 4,47, no to najprawdopodobniej też w dalszym, w tej konsekwencji całego większego impulsu zostanie wybity tutaj poziom 4,41. I to mi się wydaje bardzo, bardzo mocno prawdopodobne na tę chwilę, a więc umocnienie, silne umocnienie złotego. Jak to przełożyć na giełdę? No, nie każdy sobie sam spróbuje przełożyć. I teraz następny układ, a więc następna para, dolar do złotego. I tu widzimy wyraźnie no tutaj ciężko mi jest mówić o impulsie, tak? Tak samo jak tutaj na wykresie tygodniowym. Tu coś się takiego tam tworzy, jakby to, nie wiem, nie potrafię tego ogarnąć, co to jest, ale najbardziej prawdopodobnym jest dla mnie to, iż tu mamy do czynienia z jakimś układem korekty takiej nieregularnej po pierwszym swingu spadkowym. To jest dla mnie najbardziej. Teraz na szczycie pin bar, tak, no może nie pin bar taki, bo to też jest dość wyraźny dolny cień, ale ten górny jest znacznie większy. Dojście do strefy na koronę, pin bar, silne potwierdzenie białą, czarną świecą. Oczywiście mogą być próby jakieś, że tak powiem, podnoszenia, ale ten układ plus wybicie ostatniego potwierdzonego dołka, no wskazuje nam najwyraźniej ruchy do dołu, a jeżeli ruchy do dołu, no to moim zdaniem co najmniej tutaj do okolic strefy na koronę, czyli do okolic 3,67, ale tak jak już wspominałem, marnie mi to wygląda, żeby to był impuls, a skoro miałby to być tylko układ część większej korekty, no to zejście na dół. No i teraz jeżeli ten pierwszy swing wybił nam tu ostatni potwierdzony dołek i tu była korekta nieregularna, no to moim zdaniem lecimy co najmniej na 3,52 w dłuższej perspektywie trochę czasowej, jeśli nie na 3,43, tak? Tak to wygląda w tej dłuższej perspektywie czasowej. A patrząc tu jeszcze szerzej, widzimy wyraźnie, że mamy tutaj układ, który no preferuje, znaczy się daje duże, otwiera poważnie szlaban przed realizacją ewentualnego podwójnego szczytu. Kurczę, aby to się miało stać. Widzicie te ceny tutaj poniżej <laughs> tego szczytu? Jaka złotówka silna, to co by to się musiało stać? No nie wiem, no. Dobra, nie będę się zagłębiał, co by się musiało stać. W każdym bądź razie tak to tutaj widzę, czyli na bieżący moment, no moim zdaniem najbardziej prawdopodobnym dla mnie scenariuszem jest to, że mieliśmy tutaj do czynienia z układem korekty nieregularnej i w tym dłuższym impulsie, w tej dłuższej perspektywie czasowej teraz idziemy tutaj na nowe dołki, czyli impuls, korekta i teraz nowy impuls. To wskazywałoby, że co najmniej powinniśmy iść, tak jak już powiedziałem, do poziomu 3,51, 3,52, bardziej nawet prawdopodobne zejście do poziomu 3,40, a równie prawdopodobne, ale może trochę, że tak powiem, zachowanie takie no, asekuracyjne z atakiem i wybijaniem tutaj poziomu 3,30. Natomiast w tej perspektywie dziennej, no to tak jeszcze raz powróćmy, no tutaj widzimy wyraźnie, że mieliśmy do czynienia z jakimś tutaj ruchem i teraz pytanie, bo jeżeli tutaj, bo to jest następne znowu, dlatego też tak ważna jest wielowymiarowość spojrzenia. Tu mamy podwójny szczyt, tak? Coś, co nam może, znaczy się podwójny szczyt inaczej, wyjście, zejście na dół, dojście do tego szczytu i jeżeli tu teraz przyłożymy idealnie kreseczkę, to widzimy, że mieliśmy delikatne naruszenie. A skoro mieliśmy delikatne naruszenie, no to też możemy dostrzec, że mamy tutaj, co mamy? No pierwsza jakaś, druga, trzecia, czwarta i tu jakaś piąta, tak? Czwarta pędząca i piąta. Jeżeli tak, no to mamy impuls z dołka, impuls naruszający ostatni potwierdzony szczyt największej korekty. No czyli teraz tutaj korekta i w tym momencie i tak, i tak powinniśmy zejść co najmniej tutaj do poziomów około 3,76, jeśli nie do poziomów około 3,66, tak? Więc to jest taki najmniejszy według mnie ruch, jaki powinien nas spadkowo czekać. No czyli to się tak de facto, no tak jak tu mówiliśmy, no Zejście do tej poziomej strefy na koronę, no raczej no bardzo prawdopodobne. Potem wybijanie do poszczególnych stref może trochę mniej, a może niekoniecznie, no bo tak jak powiedziałem, tak jak na wykresie tygodniowym, tu raczej jakoś nie chce się pokazywać impuls, to potem jak się tak spojrzy na ten wykres dzienny, no znowu, pierwsza mogła być tu jakaś, druga, nie pędząca, taka roztrzepana, bo to konia z rzędem temu, kto to tak do końca rozwiąże. I dlatego nie pozostaje nam nic innego, jak tylko patrzeć na to, co jest najbardziej czytelne. Strefy wsparć, oporu i jak to się wydarzy. I widzimy, na razie mamy pełną tendencję spadkową, próba retestu wybitego ostatniego dołka, powinniśmy schodzić. Następny opór jest tutaj w okolicach 3,75. Dopiero stąd ewentualnie jakiś ruch korekcyjny, może to będzie koniec korekty, pójdą do góry, więc tak jak powiedziałem, to jest taki pierwszy bagaż, a jeżeli tylko retest, no to będziemy schodzić dalej. I teraz z wykresu tygodniowego bardziej bym optował wybijanie tych dołków, natomiast no, patrząc na wykres dzienny pozostawiam jeszcze taką, no, nazwijmy szansę, że tutaj jest może, nie wiem, impuls, który naruszył ostatni szczyt. Tylko tak jak się człowiek dokładnie przyjrzy, no to widać A, B, C, tu bym powiedział raczej. A skoro tak, to A, tak, B, C. Teraz tu jakaś korekta, no czyli mamy A, B i C w postaci impulsu. To mi najbardziej czytelne, ale dla mnie jest istotne, na pewno spadamy dalej z wykresu tygodniowego, jak najbardziej szanse na wybijanie dołków, wykresy dzienny powolutku idziemy w dół i tutaj pytanie teraz, co się zadzieje na tej strefie. Moim zdaniem ewentualnie wejdziemy albo wejdziemy w korektę i pytanie tylko taka, pytanie brzmi tylko według mnie, dla mnie takie, czy zatrzyma już, jeżeli ta korekta tu z tych poziomów nastąpi, zatrzyma ta strefa, czy pójdziemy może do strefy na koronę. No i na koniec ten plusik, czyli to, co na zachodnich indeksach jeszcze funt jest, ja zawsze mylę, FTSE oczywiście, tak? No i tu widzimy, że no, z jednej strony, spójrzmy na wykres tygodniowy, z jednej strony jeszcze nam brakuje, tak, do tej strefy. Teraz pytanie, czy ta strefa tak tutaj idealnie, czy o, tak by musiała być narysowana, bo to jest taka no, dość szersza strefa. Jak widzimy, tutaj jedna geometria wychodzi, tutaj wychodzi równość, tutaj wychodzi jeszcze kilka projekcji cenowych, czyli ten cały przedział jest moim zdaniem do osiągnięcia. A to już oznacza, że no niewiele już zostało, ale coś tam jeszcze zostało. I teraz patrząc na wykres dzienny, no to widzimy, że tutaj też no niewiele zostało, ale no jakby nie było. Tutaj mieliśmy Po tym układzie, nie wiem, czy to korekty pędzącej, czy jak to nazwać, mamy pierwszą, drugą, tu jesteśmy trzecią, tu ewentualnie teraz czwarta się zaczyna. Tak, pytanie, czy ona będzie prosta, czy ona będzie może pędząca, że pójdzie do góry, znowu coś zrobi jako czwarta pędząca i potem jeszcze dalej. Bo w każdym bądź razie wybijamy kolejne opory, a na wsparciach się zatrzymujemy, w związku z tym dalej idziemy do góry, czyli to, co na wykresie tygodniowym jest dostrzegalne, że powinniśmy iść, mamy wybicie tutaj szczytu białą świecą, czyli idziemy dalej do kolejnej strefy oporu, czyli tutaj dojście jeszcze jest. To już mówię, zostaje coraz mniej miejsca, ale taka jest prawda, że tutaj idziemy, tak? A jeszcze przecież nigdy też nie możemy, że tak powiem, całkowicie zanegować czegoś, że ten rynek mimo wszystko pójdzie jeszcze dalej wyżej, tak? Że tu po tej pędzącej wystrzeli nam jakiś większy impuls wzrostowy. Jakby nie było, FTSE jest tak kiepskie jak my, tak? Może trochę lepsze, ale tak kiepskie jak my na wykresie, bo zobaczmy, na przykład CAC 40, tak? On szczyt z marca, czyli z tego covidowego spadku, ma już za sobą. O DAX-ach i Stanach Zjednoczonych nie wspominam, bo one już zapomniały, kiedy ten poziom przekraczały. No ale teraz patrząc na CAC 40, to tu widzimy na wykresie tygodniowym, po tej korekcie pędzącej też możemy zobaczyć, że jakby się jakiś impuls chciał kończyć, tak? Mamy pierwszą, mamy drugą, mamy trzecią, mamy czwartą, mamy piątą. Ale czy ktoś zagwarantuje, że tu nie jest pierwsza, druga, pierwsza, druga, trzecia i pójdzie dalej do góry? Nie, i dlatego też na razie po prostu nie ma objawów na spadki. Są wzrosty, jest zagrożenie, a jak jest zagrożenie, to najwyżej po prostu nie gramy, bo boimy się tak, że Europa się zawali, Stany się zawalą, to u nas też. No to dobra, widzisz nawet, że powinno rosnąć, ale boisz się tego, no to po prostu nie graj, nie kupuj i tyle. No lepiej, żeby uciekła okazja, niż masz stracić pieniądze albo czuć się bardzo niekomfortowo i psychicznie tutaj podupadać. Ale tak jak widzimy, na razie nie ma objawów do zakończenia. No i teraz patrząc na wykres dzienny, no to znowu możemy powiedzieć, że w tym tutaj ruchu wzrostowym no tworzy nam się tu jak gdyby po tej czwartej pędzącej jakaś końcóweczka, no czyli jest szansa na to, że znowu tu się coś tam powoli kończy, ale to jest tylko szansa. Nie ma. Teraz mamy tutaj, no, że tak powiem, możemy powiedzieć najważniejsze w tym momencie wsparcie, które mogłoby świadczyć o złamaniu tej tendencji wzrostowej, o początku złamaniu, to jest tutaj zejście poniżej 5900, ale tutaj mamy tą strefę, która nas w tej chwili trzyma i możemy mieć tylko na przykład jej retest i dalej pójście do góry. Nie wiem, co będzie i dokąd będzie, no prawda jest taka, że rośniemy i nie ma na razie wskazań, czyli tak jak na całym świecie, tylko nie u nas.
I co jeszcze na koniec mamy? Nasdaqa, tak? Nasdaqa mamy, który no trochę zdziwiłem się tutaj, bo mamy na naszym blogu osoby, które no powiedzmy sobie od wielu, wielu tygodni tam dopatrują w Stanach Zjednoczonych spadków, że to już za chwilę Armagedon. Do tego bardzo bystrze wychwytują formację głowy z ramionami, a tu się nawet nie zająknęła taka jedna osoba z drugą tym, że na Nasdaqu wyraźnie tworzyła nam się tutaj formacja odwróconej głowy z ramionami z podwójnym dołkiem na dole, na co ja już kiedyś zwracałem uwagę. I doszło do wybicia, no i jest realizacja. Teraz pytanie, czy zasięg zostanie zrealizowany, czy rynek dojdzie tylko nam tutaj do szczytu, czy go lekko nadbije, no ale jest, no i to wskazywało również po tym, że zejście było do szczytu poprzedniego swingu, mniej więcej również odpowiadało wielkości overbalance, no to jest to korekta, że tak powiem, taka no pędząca i teraz też nie możemy w tym wypadku wykluczyć, że tu w tym większym rozmiarze mamy pierwszą, mamy drugą, tu jesteśmy dopiero w trzeciej, tak, wyjście, może jakaś korekta, czwarta, jeszcze piąta, także tutaj jeszcze do szczytów jako czasowo może tam troszeczkę brakować, ale i być może one nadchodzą, może faktycznie będą miały miejsce, ale no to jest tylko wszystko być może, natomiast wykresy żadne na to nie wskazują i teraz nawet jak się spojrzymy na dzienny, no to mamy silny wzrost, pin bar, no i jest tutaj opór w postaci szczytu, ale opory w trendzie wzrostowym są po to, żeby je łamać, a to, co świece pokazują, to nam raczej pokazują, że będzie łamany ten opór i teraz można się zastanawiać, czy on będzie tylko naruszony i cofnięcie, tak, czyli łapiemy byka w jakąś pułapkę, czy po prostu będzie, że tak powiem, wybity i pójdzie dalej do góry. Także widzimy, że indeksy, jakie by nie spojrzeć, to choć trzeszczą w posadach, to nic nie wskazują, żeby miały te posady paść na tę chwilę, a jeszcze mają jakieś tam, że tak powiem, wolne przedziały, które wydają się, że powinny być wypełnione w górę. No i teraz pytanie, jak to będzie się działo w czasie, na jakich zasadach to będzie się odbywało, no i jak to się przełoży na nasz rynek, ale tak samo jak to już powtarzam od dłuższego czasu, choć nie wygląda to wszystko cacy, to nie przekreślałbym jeszcze tego, że jeszcze jakieś wzrosty przed nami, nawet na naszym grajdołku też są. I to by było tyle, jeśli chodzi o rynek walutowy.